Nazywam się Maciej Baranowski, witam serdecznie, jestem z firmy BOSKY. Nasza firma ma siedzibę w Kielcach. Zajmujemy się dystrybucją materiałów i maszyn do pakowania warzyw i owoców. Tak jak tutaj widać, dzisiaj na targach mamy na przykład etykieciarkę do jabłek, automatyczną etykieciarkę, co jest nowością. Myślę, u nas mamy też maszynę typu Flowpack do opakowania na przykład jabłek na tackach. Mamy również wózek do pielęgnacji roślin w szklarniach. Tak jak powiedziałem, zajmujemy się również materiałami do pakowania. To są pojemniki plastikowe, siatki, rękawy siatkowe z filmem, tacki, wytłoczki do jabłek i tym podobne. Zapraszam na naszą stronę internetową www.boski.pl.